Już niedługo otworem stanie kolejny raid w Legionie zwany Nighthold, który znajduje się w samym sercu Suramar. Dziś przedstawię Wam tło fabularne tego miejsca oraz bossów, tak byśmy wiedzieli, z czym przyjdzie nam się zmierzyć. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. A, i jeszcze na wstępie powiem tylko, że niektóre elementy tej historii mogą być skrócone, gdyż duża część z tej historii też została opowiedziana w grze. A więc, dlaczego ogólnie wyruszamy do Nighthold? Niegdyś pradawna elfia cywilizacja zajmowała większość terenów jeszcze niezniszczonego Azeroth. Elfy zakładały swe miasta niedaleko magicznej studni zwanej Studnią Wieczności, która stała się źródłem mocy oraz dobrobytu cywilizacji. W bardzo szybkim czasie powstawały ogromne miasta z piękną architekturą. Jednym z miast był Suramar. Tyrande Whisperwind oraz dwaj bracia Illidan i Malfurion dorastali na terenach tego miasta. Wszystko zdawało się być dobrze, jednak w którymś momencie doszło do straszliwego rozłamu świata spowodowanego przez Studnię Wieczności, gdy Płonący Legion próbował się w pełni przedostać do naszego świata wraz ze swoim przywódcą Sargerasem. Studnia implodowała i większość terenów Azeroth poszła na dno. Chwilę przed katastrofą elfy z Suramar, na czele których stała potężna magini Elisande, odseparowały się od rządzącej królowej Azshary, która doprowadziła do nieszczęścia, i używając potężnego artefaktu stworzyły niesamowicie silne źródło magii, dzięki któremu obtoczono miasto ochronną barierą. Brzmi znajomo?
Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło.
Miasto przez 10 tysięcy lat było odcięte od świata zewnętrznego. Mieszkańcy żyli jak gdyby nigdy nic, szkoląc się w sztukach arkany magicznej, często urządzając bale maskowe, no i prowadzili taki nowobogacki styl bycia. Miasto lądowało pod wodą, następnie było wynurzane, znów zatapiane i ostatecznie zakończyło w takiej formie, jak jest dziś. Podczas aktualnej inwazji Legionu Suramar został nawiedzony przez Gul'dana, czarnoksiężnika stojącego po stronie demonów. Niespodziewana audiencja nie należała do najprzyjemniejszych. Ork wraz z garstką demonów stanęli naprzeciw Elisande i złożyli propozycję nie do odrzucenia. Wiedzieli, iż obleganie Suramar mogło być bardzo trudne, jednak ostatecznie jakoś daliby radę dostać się do środka. Gul'dan powiedział, iż Legion chętnie skorzystałby z mocy zawartej w magicznej studni w mieście, więc jeśli elfy opuszczą barierę i wpuszczą demony do swojego miasta, to oszczędzą tych, którzy nie będą stawiać oporu i zostawią im część mocy. Liderka nie miała zbyt dużo czasu do zastanowienia się, gdyż następnego dnia bariera miała być opuszczona. Ostatecznie stało się, decyzja zapadła i bariera miała upaść. W obliczu takich wydarzeń nie wszystkim odpowiadało takie rozwiązanie.
Bliska doradczyni Elisande, Thalyssra, wraz z paroma innymi elfami nie zgadzającymi się z decyzją, planowały zamach stanu, by powstrzymać nadchodzące wydarzenia. Na ostatniej prostej została zdradzona przez innego doradcę, Melandrusa, który udawał, że jest po jej stronie. W ten sposób ranna Thalyssra wylądowała poza miastem, aktywnie tworząc ruch oporu. W mieście doszło do straszliwych aktów, ludobójstwa, łapanek, donosicielstwa i innych okrutnych rzeczy. Teraz Thalyssra wraz z sojusznikami stoją pod bramami miasta, gotowa odzyskać jej oraz wielu innych dom. Przejdźmy do rajdu i zobaczmy, z kim przyjdzie nam się zmierzyć. Na samym początku do miasta będziemy dostawać się tunelami gdzieś pod miastem, gdzie na naszej drodze stanie Skorpyron. Głęboko pod ziemią przy fundamentach fortecy Nighthold pod poziomem morza znajduje się dawno zapomniana krypta, która umożliwia dostanie się do Nightwell, studni mocy elfów z Suramar. To miejsce stało się domem dla ogromnego opancerzonego skorpiona, który został napromieniowany całą tą magią, stając się jeszcze bardziej niebezpiecznym. Przez niego obiecująca i dość łatwa droga do fortecy jest teraz trudniejsza. Zbliżając się coraz bardziej do źródła magii, które napędza cywilizację Nightborne od tysięcy lat, okazuje się, że w jaskiniach pod Nightwell znajdują się ogromne burze czystej, surowej magii. Zrodzony z chaotycznych fluktuacji magicznych, na naszej drodze stanie Chronomatic Anomaly, ucieleśnienie mocy Oka Aman'Thula, artefaktu należącego do pierwszego tytana, który jest swojego rodzaju takim Zeusem. Ataki tej anomalii są tak mocne, iż magia nagina przepływ czasu. Gdy uda nam się pokonać monstrum, zaraz przy wyjściu czekać będzie na nas Trilliax, niegdyś dumny sługa arystokracji Nightborne, teraz jedynie złom pozostawiony, by powoli się rozłożył. Przebudzony konstrukt po upływie czasu ma poważne problemy z modułem osobowości. Nieprzewidywalnie przełącza się z łagodnego opiekuna na destrukcyjnego sterylizatora, żądającego autoryzacji od jego twórcy, który już dawno nie żyje. Podróż na powierzchnię nie była łatwa, jednak tu czekają na nas kolejne zagrożenia. Spellblade Aluriel od zawsze czuła połączenie z magią. Awansowała w szrankach Straży Miasta, mając naturalny talent w posługiwaniu się mieczem. Jednak nieważne jak potężna się stawała, cały czas łaknęła więcej. Studiowała u boku magów z Uniwersytetu Suramar, spędzając resztę swojego dnia doskonaląc swoje umiejętności bojowe. Wykuła swą broń oraz pancerz, przeszywając je magią Nightwell. Jest pierwszym magicznym ostrzem, adeptem szkół magii ognia, lodu i magii tajemnej. Dalej nie będzie z górki, tym razem zawalczymy ze znajomą kreaturą, Krosus, ogromny potwór spaczonej magii, jeden z największych monstrów Armii Legionu. Pokonany na Broken Isles, zregenerował się i stoi teraz na drodze między Nighthold a Tomb of Sargeras, blokując przejścia wszystkim tym, którzy są przeciwnikami Legionu.
Wielki botanista Tel Arn od dzieciństwa fascynował się życiem roślin. Odporność oraz adaptowanie się roślin, umiejętności prostej trawy do chłonięcia mocy słońca, sposób na to, by rozszczepić drzewo na dwa, czy złączenie dwóch gałęzi w jedną. Wspomagany przez energię Nightwell, zamienił się do takiego momentu, iż trudno po nim poznać, iż jest elfem Nightborn. Teraz uznaje się za coś o wiele, wiele większego. Tichondrius, upiorny władca, którego spotykamy raz jeszcze. Niegdyś przywódca rasy Nathrezim, został zabity przez nowo zdobyte moce Illidana Stormrage'a w Felwood. Odbudowany w wirującej pustce, Tichondrius powraca, by obserwować Gul'dana z rozkazu Legionu, upewniając się, że czarnoksiężnik po raz kolejny nie zawiedzie swych władców. Star Augur Etraus, elfi astromancer, poświęcił długie lata swojego życia przeglądając niebo Azeroth, szukając odpowiedzi na wielkie zagadki kosmosu. Jego badania ukazają mu światy poza naszym, a dzięki mocy Nightwell jest w stanie zaczerpnąć esencji tych światów, by ulepszyć swoje moce. Elisande, niegdyś znana z pogardy dla Legionu, używając filaru stworzenia oka Aman'Thul, stworzyła życiodajną studnię Nightwell, która uchroniła jej lud przed rozłamem świata i zaspokajała ich potrzeby przez tysiące lat. Jednak w obliczu aktualnych wydarzeń poddała się woli Legionu, by uratować swój lud. Gul'dan, stojący nad przepaścią osiągnięcia ostatecznego zwycięstwa dla Legionu. Stojący na samym szczycie Nighthold, gdy na niebie szaleje wir spaczonej magii. Stoi i czeka na swoje przeznaczenie. Tak oto prezentuje się lore i taka skrócona wiedza na potrzeby właśnie rajdu Nighthold, więc jeżeli teraz będziecie udawać się właśnie na ten rajd, będziecie przynajmniej wiedzieć, dlaczego tam jesteście, no i kim są bossowie, z którymi będziecie walczyć. Jeżeli wam się coś takiego oczywiście podobało, jak najbardziej zostawcie łapkę w górę. A może zrobimy coś takiego dla kolejnych nadchodzących instancji oraz rajdów, taka skrócona wersja loru dla ludzi, by wiedzieli chociaż podstawę, co będzie się działo. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!